Akina Bonsai Studio i Wałbrzyska Palmiarnia zapraszają na wystawę Azja w Palmiarni, gdzie obok ciekawych orientalnych eksponatów zobaczyć można kilkanaście najpiękniejszych drzewek bonsai z bogatej kolekcji Piotra Czerniachowskiego. W palmiarni na co dzień możemy oglądać wyjątkowe rośliny, ale ta wystawa oferuje prawdziwe perełki. Przy wejściu wita nas dwóch japońskich wojowników w tradycyjnych zbrojach, stworzonych zgodnie ze sztuką w najdrobniejszych detalach. Strzegą oni cennej i niezwykłej kolekcji drzew, które są główną atrakcją wystawy. Towarzyszą im oryginalne japońskie zwoje, które nadają wyjątkowego dalekowschodniego klimatu oraz ozdobne kamienie przypominające kształtem górskie krajobrazy.
Specjalnie wyselekcjonowane czternaście drzew, które przedstawiają to, co w sztuce bonsai jest najpiękniejsze. Będą Państwo mogli zobaczyć bardzo stare egzemplarze. Najstarsze drzewko ma trzysta pięćdziesiąt lat, także bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy. Oprócz tego będzie można zobaczyć jeszcze kamienie suiseki oraz zwoje kakejiku. Także wszystkich fanów i miłośników Orientu zapraszamy do Wałbrzyskiej Palmiarni na wystawę.
Bonsai jest sztuką dla bardzo cierpliwych. Patrząc na wiek wystawionych eksponatów, nie trudno się domyślić, że proces formowania sporej wielkości drzewka to praca nie dla jednego człowieka, a dla wielu pokoleń.
Każdy rodzaj sztuki uprawiany w, w dalekiej Japonii jest, można powiedzieć, napiętnowany swego rodzaju takim dążeniem do, do doskonałości. Podobnie jest z drzewkami bonsai. Drzewka bonsai, e, oczywiście, tak jak Pan wspomniał, one wymagają cierpliwości i to często jest tak, że całe kolekcje drzewek bonsai trafiają jako klejnoty rodzinne i są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Jest to bez wątpienia, e, można powiedzieć, inwestycja też e, w przyszłość, ponieważ podobnie jak z winem, e, im starsze, tym cenniejsze i podobnie jest z drzewkami bonsai.
Sztuka bonsai, jak twierdzi jej popularyzator, nie uznaje czegoś takiego jak skończone dzieło. Każde drzewko można formować praktycznie bez końca, póki jest dobrze pielęgnowane i się rozrasta, z tym że efekty pojawiają się bardzo powoli.
Cały czas jest to elitarna sztuka. E, mimo tego zachęcam wszystkich miłośników, którzy posiadają taką pasję w sobie i chęć poznawania czy bycia oryginalnym, do tego, żeby kontaktować się z moją firmą Akina Bonsai Centrum, ponieważ mam też taką akcję pod tytułem wolontariat na przykład i wtedy można sobie takich miłośników zagospodarować w ten sposób, że pracując, pracując przy bonsai uczą się i nie muszą posiadać swoich egzemplarzy. Jest tutaj dosyć duża kolekcja, którą, którą trzeba pielęgnować. Także bardzo serdecznie wszystkich chętnych zapraszam do kontaktu.
Przygodę z bonsai można zacząć od małej sadzonki, ale jest wielce prawdopodobne, że nie dożyjemy, by zobaczyć ją w takim kształcie i rozmiarze, jak najpiękniejsze okazy prezentowane na wystawie. Chcąc zaopatrzyć się w dorosłe drzewo i kontynuować jego rozwój, trzeba jednak liczyć się ze sporym wydatkiem. Dlatego warto zacząć na przykład od zajęć pod okiem specjalistów, by przekonać się, czy mamy w sobie wystarczająco cierpliwości i zacięcia do tego niezwykłego połączenia botaniki i sztuki.